Witam Was serdecznie w nowym filmiku na moim kanale. Dzisiaj lecimy sobie z testem produktów z marketu Lidl. Mamy tutaj wyrzutnie oraz rzymskie ognie. Rzymiaczki kupiłem dlatego, że byłem ciekawy, jak one się zmieniły, jak one wypadają, czy nadal prezentują sobą jakoś, jakiś całkiem niezły poziom. Yy, I ich jest trzy sztuki. Yy, Neku, kurczę, nie wiem, zawsze na tych poligrafiach Pyroco tak ciężko nek znajdować. Ale tutaj widać, że dziewiętnaście gramów na jedną sztukę, więc teoretycznie nie tak mało jak na tanie rzymskie ognie, bo sześćdziesiąt gram neku za jedenaście dziewięćdziesiąt dziewięć to nie jest zła cena. Mamy trzy, trzy rzymskie ognie dwudziestostrzałowe w różnych kolorach, żółty, czerwony i zielony. Więc to tyle na temat rzymskich ogni, dwanaście ziko, zobaczymy, czy są czegoś warte. Kolejnym produktem, który bardziej mnie interesuje, który lata temu chyba miałem i będę miał porównania, porównanie teraz do tego, jak wypada to aktualnie, czyli wyrzutnia Mystery od Pyroco. Jest to wyrzutnia, która podrożała względem ostatniego roku dosyć sporo, bo teraz kosztuje trzydzieści osiem złotych za dwadzieścia strzałów, ale dwadzieścia pięć metrów, więc to nie taka, yy, to nie taki zły deal według mnie w tej cenie. Więc zobaczmy sobie, jak to wygląda. Piękna złota folika, normalnie jak funka albo iskrze. Yy, także spoko. Ląd rezerwowy, ląd podstawowy w takiej małej kosteczce to zawsze na duży plus. Yy, co do neku tej wyrzutni, to już Wam mówię. W neku wyrzutnia ma dwieście pięćdziesiąt sześć gramów, więc nek jest ładny, jak na trzydzieści kilka złotych. No i zobaczymy, co ta kostka pokaże. Oczywiście tutaj efekty są wszystko ładnie napisane. Możecie sobie zatrzymać, przeczytać. I instrukcja obsługi jakaś taka prosta, także super, fajnie to wygląda, fajnie, że wyrzutnia jest w takim kartoniku. Miło się to prezentuje. Lecimy to testować.
To lubię, rzadko odpalam, a lubię rzymskie.
Dobra, także lecimy z teścikiem produktów z Lidla. Mamy tu wyrzutnię Mystery, tak? Dobrze mówię, dobrze mówię, dobrze pamiętam.
Tak.
Ale najpierw zaczniemy od testu rzymskich ogni Tuszta Limanka.
Tu jest tak.
Może damy jednego do wyrzutni, drugiego tak z rączki odpalimy, postrzelamy w coś. Jeżeli się utrzyma, jeżeli nie, no to po prostu będziemy z nich strzelać. Tak, z karabinu. Dobra. Odpalaj, Piotrek, rzymski ogień czerwony. Jak się wywróci, to się nie zdziwcie. Jest tak zimno, że nie da się go w nic wbić. Wyrzutnia jest, ma za mały kaliber, żeby dało się... O, ale był niezdecydowany ten lącik.
I tak stawiał opór, naprawdę.
Uuu,
Ale ładnie.
ale wysoko.
Ile tu jest strzałów?
O, jakiś fail. dwadzieścia! To kurde, za dyszkę? Czy takie rzymiaki? Ale wysoko strzela.
Niektóre strzały to takie trochę fejle. Ale, ale poza tym to Rzymiek spoko.
Mhm.
Także, o, ale cały czas słychać jakieś strzały. Lecimy z teścikiem drugiego zim, rzymskiego ognia. Tym razem jest to kolor żółty. Chyba trzeba będzie wziąć. A nie, jest, pali się.
Zawróciłeś.
Dobra. I zobaczymy. Tylko nie nad fajerwerkami. Uuu, ale ten jest jasny.
No, jak tak zgaszę, odwrócę światło.
Patrzę na krzaki. O nie, kamera mi ostrość zgubiła. Czekaj, dasz na ziemię? O, złap się. Przez ten mróz nic nie chce działać.
No, chcieliśmy, żeby chcieliśmy, żeby grudzień był zimny, to mamy.
Ale mocno strzela. No właśnie. No ten pierwszy był fajniejszy, miał crackling. Ale ten fajnie rozświetla teren. Także no, tyle z tego rzymskiego ognia. Całkiem spoczko. A teraz lecimy z tym, na co pewnie wszyscy czekają, czyli wyrzutnia Mysterii. Także przygotowujemy do odpalenia wyrzutnię Mysterii. Niestety nie mają takich naklejeczek ułatwiających zrywanie osłony lądu, więc trzeba się z tym trochę pomęczyć. I ten ląd znaleźć, który się tutaj schował w tym wypadku.
Tu jest, tu jest.
Dobra, tu folię można już zedrzeć, bo i tak nam już nie będzie potrzebna. Odpalaj Piotrek, wyrzutnia obłożona. Ale szybki ten ląd. Wow!
Ale piękna.
Ja!
Ale długo się efekt utrzymuje i ładny, kolorowy, duży.
Jestem zachwycony tą wyrzutnią. Epicka. Okej, więc jesteśmy na podsumowaniu testów yy, z fajerwerków z marketu Lidl. No i powiem wam, że naprawdę dawno nie odpalałem tak świetnej wyrzutni dwadzieścia pięć metrów jak Mysterii. No tunęliśmy się niedaleko, bo na jakieś dwadzieścia dwadzieścia pięć metrów, ale naprawdę wyrzutnia strzelała bardzo wysoko. To nie były takie strzały, że wydawały się ogromne i mm, dlatego, że yy, ona strzelała nisko. Strzelała centralnie nad nami, naprawdę te pociski, te efekty z pocisków miały jeszcze daleko, daleką drogę do ziemi, a i tak te efekty były przeogromne. No pierwszy raz Mój wzrok nie mógł objąć chyba jakiejś kostki, pod którą stałem, bo efekty były tak ogromne. Wiadomo, nie były jakoś super gęste i tak dalej, i tak dalej, ale wyrzutnia po prostu była dodatkowo mega głośna, glittering był ładny, taki fajny, ciekawy, szybki jakby crackling w finale też bardzo mi się spodobał. Ogólnie jak za trzydzieści sześć trzydzieści siedem złotych wyrzutnia jest świetna. Szkoda, że już jest znacznie drożej niż w latach ubiegłych, bo można było dostać za trzy dyszki. Uważam, że no to była mega okazja, ta wyrzutnia za trzy dychy naprawdę zrobiła bardzo dobrą robotę. Dostaje ode mnie ocenę dziewięć na dziesięć, bardzo polecam tą kostkę. Powiedziałbym, że ta wyrzutnia strzała prawie jak jakieś trzydzieści milimetrów. Nie, co ja mówię. Dużo trzydziestek, które testowałem, było słabsze po prostu od tej wyrzutni. No i tyle. Co do rzymskich ogni, no to tak jak się spodziewałem, będzie jakiś cracklingjek, w jednym był, w drugim po prostu były takie ładne, mocne, jasne strzały. Dla młodszych jak najbardziej spoko, jak ktoś nie chce głośnych fajerwerków, za jedenaście dziewięćdziesiąt dziewięć raczej nie ma co sobie pluć w brodę, że się coś takiego kupiło, bo są po prostu tanie. No ale też w sumie tylko trzy w paczce, więc też jakby tej zabawy nie ma bardzo dużo z tymi rzymskimi ogniami. No i nie jest to nic specjalnego, więc po prostu ode mnie dostają taką ocenę sześć z plusem na dziesięć. No bo uważam, że gdzieś w jakichś sklepach czy coś można kupić na przykład za tą samą cenę albo nawet mniejszą paczkę <laughs> dwunastu rzymskich ogni dwudziestostrzałowych, które może nie będą takie ładne strzałów miały, no ale zabawy będzie znacznie z nimi więcej, a w sumie głównie dlatego rzymskie ognie się kupuje. Chyba że takie duże, które strzelają jak wyrzutnie, no ale to wiadomo, nie ma co porównywać jednego do drugiego, bo to zupełnie różny produkt. Dzięki Wam za oglądanie, mam nadzieję, że filmik Wam się chociaż trochę przydał i pomógł w wyborze fajerwerków na Sylwestra, tych najfajniejszych, no i widzimy się wkrótce w kolejnych materiałach.